Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj książka. Książka, której całej jeszcze nie przeczytałem, ale chcę trochę na przykładzie tej książki powiedzieć o pewnym, myślę, takim odświeżającym sposobie na to, żeby spojrzeć na Biblię inaczej, szczególnie do tych z Was, którzy może tą Biblię już znacie dobrze, czytaliście wielokrotnie i ciągle oczywiście Bóg przemawia do Was, ciągle czujecie Jego obecność, ale, ale może szukacie czegoś, co, co w jakiś sposób Was odświeży w perspektywie. I ja powiem, że coś takiego trochę mam. Czytam kilka książek teraz, właśnie takich trochę odświeżających. Też ostatnio sobie byłem, bo w ogóle skończyłem ostatnio przez cały tydzień, miałem sesję online z naszymi studentami w Tanzanii, też właśnie jeden z wykładowców, Paweł Lupa, który może kiedyś tutaj się pojawi na tym filmiku, to go pozdrawiam serdecznie, mówił o aniołach w takiej dosyć głębokiej perspektywie analizy Starego Testamentu. I co? I chciałbym powiedzieć o takiej książce Waltona i Sandiego The Lost World of Scripture. Generalnie to jest taka książka, która nie jest chyba najbardziej konserwatywną książką. Natomiast jakby sednem jest to, żeby, żeby się nie ślizgać. Nie, nie ślizgać po tym, co już znam. Jest taka trochę, bym powiedział, jest takie ryzyko, że jak się nawrócimy i już do jakichś tam przekonań dojdziemy w życiu, no to tak naprawdę będziemy po prostu cały czas czytać tylko to, co potwierdza nas w naszym przekonaniu. I generalnie ja to rozumiem, ja też takie książki czytam, które potwierdzają moje przekonania, no bo chcę wierzyć, ma to, jak, jakby ma to głęboki sens. I, i, i powiedzmy sobie uczciwie, no jakby też jeśli się prawdziwie nawróciliśmy, to nie ma nic złego w tym, że czytamy książki, które potwierdzają nasze przekonania, to znaczy szukamy mądrzejszych od nas, którzy potwierdzają, że te przekonania, które mamy, są prawdziwe. Mi się wydaje, że są to jak najbardziej jakby no, ciężko zarzucić takiemu, takiej potrzebie i takim lekturom sensu. Znaczy dobrze, że one są, takie książki, że są bibliści, że są różni ludzie, którzy na, znają się lepiej na różnych tematach, że możemy pogłębić naszą wiedzę. Natomiast są też takie książki i tacy ludzie, którzy trochę skrobią nas, trochę nas tak wciskają nam szpilki gdzieniegdzie i dzięki temu my zastanawiamy się, czy faktycznie siedzimy w dobrym miejscu, a może powinienem siedzieć trochę inaczej, może powinienem mieć trochę inne spojrzenie na, na jakieś sprawy. I wydaje mi się, że takie niepokojące książki są bardzo dobre. I teraz chciałbym podkreślić, że nie chodzi mi o to, żebyśmy sobie wiarę zniszczyli, no bo to nic dobrego w tym nie ma. Też nie chodzi o to, żebyśmy czytali ludzi, którzy po prostu w ogóle nie szanują Słowa Bożego, bo tacy ludzie zazwyczaj nic mądrego nie mają do powiedzenia, poza, no poza dzieleniem się tym, że nie wiem, że, że stracili wiarę i teraz będą pokazywać, jak to super, jeśli się traci wiarę.
Więc generalnie takich ludzi nie polecam. Natomiast są ludzie, którzy rzeczywiście z różnych przyczyn, jakby wierząc, wierzą w trochę inne rzeczy niż my. I myślę sobie, że takie przekonania, takie książki, takie źródła, taka perspektywa na różne tematy, które gdzieś tam właśnie może mamy poukładane, ale niekoniecznie może do końca, albo niekoniecznie właściwie. Na przykład kwestia aniołów, co to są aniołowie. Bardzo ciekawy temat. Ile jest rozdziałów aniołów i, i jak te anioły tam wcześniej, jak one funkcjonowały, kim są synowie Boży i tak dalej, i tak dalej. Super ciekawe tematy. I właśnie, no, często gdzieś tam te książki, które mi trafiały do rąk, to były takie książki, które po prostu potwierdzały, że mam rację i że no generalnie no, jakby no nie jest to taki ciekawy temat. Natomiast jak się właśnie przeczyta jakieś inne książki, które troszeczkę, troszeczkę podważą pewne, pewne nasze przekonania, no to może się okazać, że mm, odkryjemy w Biblii pewne wątki, które nam umykają, bo po prostu bo muszą umykać, bo wydają się nam nieistotne. No i z tych szczególików, które nam umykają, może się okazać, że pojawia się jakaś konstrukcja, która jest fajna, która jest ciekawa, która jest dobra, która jest przekonująca, która jest ostatecznie, ja bym powiedział, chrystocentryczna, bo jeśli coś nie jest chrystocentryczne, to jest z definicji nieprawdą, ja bym tak to powiedział. Na podstawie swojego znajomości Biblii oczywiście. Może ktoś powiedzieć, że, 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 że źle, no to okej. Ale moje przekonanie osobiste jest właśnie takie. I, mm, i może się okazać, że ta nowa konstrukcja po prostu jest ciekawa, dobra, inspirująca i, i może coś tam naruszyła, ale naruszyła ku dobremu. I takiej odwagi, takiego czytania Wam życzę i, i co? I, i chyba i tyle. I chciałbym, żebyście po prostu się nie bali tego. Oczywiście, tak jak powiedziałem, nie skaczemy na główkę do akwenu, którego nie znamy, ale dobrze jest popłynąć gdzieś, gdzie jeszcze nigdy nie płynęliśmy. I zobaczyć, może tam coś Pan Bóg przygotował cennego i dobrego. Panie, bądź uwielbiony, bądź wywyższony za Twoje słowo. Dziękuję Ci, że jest tak, tak głębokie, Panie, i że tyle jeszcze w nim rzeczy nie rozumiem i się z tego cieszę. Daj mi, Panie, zrozumieć jak najwięcej. Daj mi, Panie, też w tym Ciebie chwalić i dla Ciebie żyć. I nam wszystkim. Z Bogiem i do zobaczenia.